Już 2 września zabrzmi pierwszy dzwonek w tym roku szkolnym. Reszelska placówka, jak zapewnia Marek Janiszewski, burmistrz Reszla, jest przygotowana wzorowo na przyjęcie uczniów. Burmistrz zapewnia także, że żaden nauczyciel w wyniku reformy nie stracił pracy.
Tak jak zawsze, no, myślę, że szkoła była, jest przygotowana na przyjęcie uczniów. W tej chwili już odbyły się rady pedagogiczne, są ostatnie przygotowanie sal, zatwierdzane są arkusze organizacyjne. Kadra jest wystarczająca, każdy ma pracę, nikomu nie zabrakło pracy. Czekamy tylko na to dofinansowanie podwyżek z ministerstwa, bo z naszych wyliczeń wynika na dzień dzisiejszy, że na płacach zabraknie nam spora suma i czekamy, że te obietnice dane od rządu zostaną spełnione. Zapraszam i tęsknimy, bo te budynki nie mogą stać puste, one żyją jak są uczniowie. Szkoła jest dla uczniów, a szkoła to nie budynki, ale przede wszystkim uczniowie, nauczyciele i rodzice.
Jak twierdzi Edward Szmul, dyrektor Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Reszlu, szkoła czeka na uczniów przygotowana w pełni. W tym roku w placówce większych inwestycji nie realizowano, natomiast na bieżąco prowadzone były drobne remonty.
Na bieżąco prowadzimy te remonty, większych inwestycji nie było poza drzwiami wejściowymi, dlatego że budynek spełnia wszystkie wymogi, tak? On spełnia, nic się tutaj nie dzieje, czekamy na większe inwestycje, ale to są związane już z termomodernizacją w kolejnych też latach, a tak to są tylko estetyczne poprawy klas. My mieliśmy krótki czas tak na taką pracę, na przygotowawczą, dlatego że my cały miesiąc, lipiec pracowaliśmy. Mieliśmy bardzo dużo grup teatralnych mieszkających tu w szkole, mieliśmy inwazję samochodową, więc dopiero sierpień z takim odpoczynkiem w tej szkole. U nas idzie jakby w tej kierunku tej dobrej zmiany, my kolejne osoby musieliśmy zatrudniać. Mamy mniejszą liczbę uczniów, ale zatrudniamy kolejne osoby, bo wprowadzamy w klasach 1-3 taki eksperyment pedagogiczny, między innymi wprowadzamy robotykę i programowanie. Pracowaliśmy całe wakacje, co prawda uczniowie zakończyli rok szkolny, my pracowaliśmy. Pracowaliśmy nad poprawieniem bezpieczeństwa, warunków uczniów w szkole i mogę śmiało powiedzieć, że czekamy na pierwszy dzwonek, to już w poniedziałek. 436 uczniów w szkole podstawowej i 125 uczniów w przedszkolu. Uczniów zapraszam, szczególnie uczniów klas pierwszych, zapewniając im jakby spokój, bezpieczeństwo w szkole. Zapraszam rodziców. Zapraszam na rozpoczęcie roku szkolnego o godzinie 8 w poniedziałek. Rozpoczynamy tradycyjnie mszą świętą, o 9 w hali sportowej uroczyste rozpoczęcie.